Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na prezentację kolejnego zestawienia top 10, a raczej 12, ale wyjaśniałem to w pierwszym materiale. Najlepszych Hot Wheelsów w mojej ocenie, jeżeli mówimy o rok, tym razem 2021. Był rok 2020, no i teraz przechodzimy o jeden do przodu, zaczynając od numeru pierwszego. Od razu mówię, to jest wszystko oczywiście moja subiektywna opinia. Numery ułożone są w takiej kolejności, jak były na kartach i oczywiście możecie się z nią nie zgodzić, ale od razu mówię, że każdy ma prawo do swojego gustu. Mój jest właśnie taki, jak wspomniałem. Pierwszym takim modelem, który chciałem Wam pokazać, jest to oczywiście Volvo. Volvo model 850 Estate, dość mocno lubiane i popularne, zauważyłem, wśród fanów Hot Wheelsu. Mój ten model jest troszeczkę tutaj zdezelowany, ale to jest takie mimo wszystko zastępstwo, bo jednak bardziej bym sobie chciał ten żółty nabyć. Ostatnio ogłoszono nawet, że w premium pojawi się wydanie w malowaniu, chyba takim tym pierwszym, jaki w ogóle ukazał się na naszym rynku, ale ma w sobie jakiś taki urok i klasyk, miałem powiedzieć taką klasę, ale taki klasyk w sobie typowy właśnie prezentujący lekko kanciaste, kwadratowe kształty. Tak czy inaczej mi on się bardzo podoba i myślę, że warto sobie po niego sięgnąć w takiej formie. Drugim takim modelem jest ten oto właśnie konkretny, mój zdecydowanie ulubiony Chevy Silverado 2019, tylko jest to ta wersja Trail Boss. Świetne malowanie, lekko takie wojskowe bym powiedział, może nie do końca są to te takie ciapki, bardziej ma tutaj ostre krawędzie, ale świetnie się prezentuje z tymi brązowymi kołami, lekko podwyższony i zdecydowanie jest to mój ulubiony model, jeżeli mówimy o tą formę. Teraz chyba jakiś, nie wiem czy nie wychodził niedawno, czy będzie wychodził, ale ja sobie tego pozostawiłem w swoim zestawieniu. Trzecim takim będzie Ford Mustang, Formuła Drift. Świetne też malowanie, jak dla mnie. Te felgi tutaj biało-czerwone, ja się śmieję, że nawiązujące do barw naszej flagi oczywiście, są jak najbardziej na plus. Jest to ta wersja, która Ja to mówię wersja w sensie Formuła Drift, czyli to, co jest tak mega popularne i poszukiwane. Widziałem, że są dość spore ceny tego Nissana Silvia chyba z Boulevarda. No naprawdę tam za grube 200, ponad 300 chyba złotych gdzieś ta jego cena się oscyluje. Później wypuszczali inne modele z tej Formuły Drift w Car Culture, ale no mi się ten Mustang po prostu podoba w takim wydaniu i jako ostatni dołączył tak naprawdę, uzupełniając tą kolekcję do tej mojej najlepszej dwunastki tamtego roku, czyli po jednym z każdego miesiąca, tak? Czwartym takim modelem mamy Pontiaca GTO z 2006 roku. Niestety nie doczekał się wydania bez tutaj tego elementu, bo to jest nawiązanie do drag stripów tych, a wolałbym chyba, żeby on tego tutaj nie miał. No ale cóż, jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Natomiast ten model naprawdę mi się podoba i wizualnie, gdyby mieć taki jego prawdziwych rozmiarów, prawdziwe auto, też bym chyba nie narzekał, bo ma w sobie jakiś taki urok, powiem Wam szczerze, i ja osobiście zawsze gdzieś będę miał sympatię właśnie do tego modelu. Piątą taką pozycją, którą chciałem Wam pokazać, jest Toyota Celica. Toyota Celica, a dokładnie z 1970 roku, więc no już tych lat, jak sami widzimy, ma na karku to wydanie, ten model. I tu w sumie tych Toyota Celic za wiele na rynku się chyba nie pojawiało ostatnim czasem od tego 2021 roku. Co prawda wyszła wersja w tym takim świecącym, tak? Ja to mówię, no świecąca w ciemności, tak? Jak się nazywa to wydanie? Przypomnijcie mi. Ich teraz dużo wychodzi. Nie Speed Demons, ale wiecie, o czym mówię. I jakiś model się ostatnio pojawił. Majorette też chyba wypuściło jedną w zielonym malowaniu, ale jakoś te proporcje i samo to wykonanie pozostaje jednak dla mnie trochę do życzenia. A ten model naprawdę mi się mega podoba i nawet to samo malowanie z tym Kaido House prezentuje się po prostu wybornie, a i cenę jak na maina taką trzyma, że nawet chyba ze 30 zł trzeba wydać za ten model. Dobrze, moi kochani, teraz już będziemy zaraz na półmetku, prezentując Wam ten model. Jest to Chevy Chevelle z 1967 roku, wersja ta 396, o ile dobrze pamiętam. Dokładnie. I też żółty kolor daje jakiś taki fajny old school w tym, nie wiem dlaczego, ale mega mi się podoba. Jest też malowanie w takim właśnie bardziej nawiązującym do tego, co widzimy tutaj z Celiki, taki bardziej błękit, lazur, może, nie wiem, turkus i jakoś nie przypadł mi ten model do gustu właśnie w takim kolorze. Natomiast to naprawdę uważam, że prezentuje się świetnie i tutaj absolutnie musiało dołączyć do tego właśnie zestawienia 12 najlepszych modeli. Kontynuując dalej, mamy coś bardziej klasycznego, w sensie w takim, no, W takim wydaniu mini bym powiedział, bo jest to trochę mini model, patrząc na to. Co prawda wersja custom, 70 rok również, ale jest to Honda N600. <clears throat> Sporo jej się gdzieś tam ostatnim czasy pojawiło, albo przynajmniej tych podobnych, zbliżonych wariacji. Zarówno w innym malowaniu było, też właśnie nawiązującym ponownie do tego, co tutaj, ale jakiś czas temu chyba w wersji offroadowej pojawiło się od Matchboxów. Chyba nawet ją gdzieś mam, więc całkiem spoko, nie wiem czemu, ale ma w sobie jakiś taki urok, trochę mi się kojarzy też z pojazdem Jasia Fasoli. Aczkolwiek tam z 73 już nie wygląda tak okazale i nie ma już takiej fajności w sobie, bym powiedział, jak choćby nawet to wydanie premium, które miałem, ale się ostatecznie pozbyłem. Z czerwonym wnętrzem naprawdę prezentuje się ten model właśnie w tym żółtym kolorze bardzo, bardzo fajnie. Kolejnym modelem jest to Mercury Cougar, rok 1968, o ile dobrze pamiętam, tak jest. I znowu powracają gdzieś płomienie w łaski, tak jak to sporo było tego w przypadku rocznika 2020. Bardzo fajne malowanie, chyba moje ulubione, jeżeli chodzi o ten model. Z tych, co się pojawiło. Ciemny, taki naprawdę mocno ciemny zielony, z tymi żółtawo-czarnymi płomieniami, które właśnie przenikają się w tej kolorystyce. Naprawdę daje fajny efekt i ja osobiście bardzo ten model polubiłem. Kolejny już dziewiąty, też chyba ulubiona moja wersja. Co prawda tutaj możemy powiedzieć, że jest to Plymouth GTX 1971 roku, natomiast jak przeczytamy więcej na temat tego modelu, tu akurat tej informacji nie ma zawartej, ale jest to ta wersja Roadrunner. Tutaj widzimy z tym spoilerem, ale na przykład w pomarańczowym właśnie malowaniu bez tego spoilera, troszeczkę różniący się oczywiście, jest właśnie Plymouth GTX. Mi się natomiast właśnie ta wersja tego Roadrunnera w tym ciemnym, takim no, niebieskim, wchodzącym w fiolet z żółto-czerwonymi pasami podoba się zdecydowanie najbardziej i prezentuje według mnie się po prostu świetnie. Dwa ostatnie modele, poza tą już dziesiątką, a nie, teraz będzie dziesiąty, przepraszam, i zaraz dwa ostatnie modele i tymczasem chciałem Wam jeszcze pokazać właśnie gaserka. Jest to Chevrolet Nova wagon z 1964 roku w typowym takim Hot Wheelsowym wydaniu, jak widzimy, ale jest to mój ulubiony właśnie gaser, jeżeli chodzi o Chevroleta Nowe. Tak nam się prezentuje ten modelik, naprawdę wygląda świetnie i ta faktura, która jest nałożona, nie jest taka śliska jak w niektórych, tylko naprawdę ma taki szorstki, fajny efekt dający pod palcami. No podoba mi się ten gaser. Moim zdecydowanie najlepszym, ulubionym jest Chevrolet z 55. Te gasery, trochę ich mam. Jakbyście chcieli, nagram też o nim film, o tej kolekcji, bo mam taki plan. Natomiast ten wygląda właśnie tak i mi osobiście się bardzo podoba.
No i za dziesiątką mamy te dwa ostatnie i tutaj jest ten 11. model. Jest to ponownie Plymouth Barracuda Formuła S 1968, tak? I też ze względu ponownie na świetne malowanie, naprawdę prezentuje się to rewelacyjnie, nie wiem czemu, ale to jest chyba mój ulubiony model ogólnie z tych wszystkich tutaj. Pod tym względem właśnie jak został zaprezentowany, jak został pomalowany. Ja ogólnie też i lubię Plymoutha jako markę, choć jest nieznana i obca, troszeczkę egzotyczna u nas, to jednak ma w sobie jakiś taki urok tych motywów typowych takich dla nazwy American Muscle. No i na końcu mamy Treasure Hunta Ford Galaxy z 1965, właśnie w takim żółtym też malowaniu z numerem 21, jak wspomniałem, Treasure Hunt. Galaxy 500 dokładnie model i no długi, wielki, fajny, może dlatego właśnie, że też z oznaczeniem TH, ale ma coś w sobie i w sumie najbardziej mi się podoba z tych wszystkich mainów, jakie w tym malowaniu się pojawiły. Także to wszystko, jeśli chodzi o tą dwunastkę. Dziękuję Wam bardzo. Oczywiście za jakiś czas zobaczymy kolejną, czyli przed nami jeszcze 22, 23, 24, 25 rok trwa, więc jeszcze poczekamy trochę, ale mam też pomysły na inne materiały, gdybyście chcieli. A tymczasem, no cóż, dziękuję Wam za obejrzenie tego. Kliknijcie subskrypcję, wesprzyjcie mój kanał, jeżeli byście chcieli, możecie też to zrobić, albo właśnie klikając subskrypcję, albo wspieram to nawet w tej najmniejszej formie. Zawsze mi to mega pomoże i będę dalej dzięki temu mógł też tworzyć i od czasu do czasu materiały Hot Wheels, te komiksowe oraz te około komiksowo-figurkowe i wydarzeniowe. Oczywiście polubcie, udostępnijcie, skomentujcie, będzie mi też bardzo, bardzo miło. A tymczasem cóż, ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.